Jeżeli podchodzisz do inwestowania albo zastanawiasz się, w jaki sposób inwestor myśli, to ten element emocjonalny ma ogromne znaczenie w podejmowaniu decyzji. Dlaczego? Już Ci tłumaczę. Zanim podejmiesz decyzję inwestycyjną, zrób tak, jak robi dowódca planujący operację specjalną. Wyślij element rozpoznawczy, zbierz dane, ustal wszystkie fakty, zorientuj się, co masz, czego nie masz, zorientuj się, jakie informacje w danym momencie masz, bo na nich, na nich podejmujesz decyzję. Jeżeli mamy jakiś obszar działania i chcemy się upewnić tak naprawdę, czy ta operacja, którą tam chcemy wykonać, ma sens i, i żeby zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesu, to wysyłamy elementy rozpoznawcze, wysyłamy szpiegów, wysyłamy drony, wysyłamy yy, śmigłowce z, z, ze snajperami, którzy mają bardzo dobrą optykę. Dzisiaj bardzo często wysyła się po prostu element bezzałogowy w postaci dronów czy, czy innych obiektów, tak zwanych U A V, po to, żeby zebrać maksymalną ilość danych. Przygotuj właściwie prospekt informacyjny, w którym pokażesz te dane temu inwestorowi. Ta osoba, która będzie chciała u ciebie zainwestować pieniądze, to ona prawdopodobnie zapyta o te dane. Stop! Jeżeli to cię zaciekawiło, to wejdź na nasz kanał Siły Specjalne w Biznesie, żeby obejrzeć cały odcinek i odkryć swój potencjał.